Siemano mordeczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Zastanawiacie się, co to za specyficzny outfit? Otóż po prostu jest już późna noc, ale stwierdziłem, że nagram dla Was odcinek. Część z Was może pomyśleć sobie, Adi, kurde, w szlafroku no trochę nie wypada. <laughs> Moi drodzy, to Wy jesteście u mnie, a nie ja, kurwa, u Was. Także mi wypada wszystko, a jeżeli nie odpowiada Ci, że nie założyłem koszuli, czy nie, nie ubrałem się normalnie, to możesz śmiało wyłączyć sobie, przełączyć na odcinek, na którym jestem ubrany normalnie. Ale dzisiaj czuję się jak u siebie, jestem w nowym miejscu, czuję się świetnie, jestem w swojej świątyni, dookoła otaczają mnie tylko zwierzęta i to jest moje właśnie ulubione miejsce w mieszkaniu. Czym dzisiaj się zajmiemy, moi drodzy? Na ostatnim Exotic Festie w Poznaniu, którego relacja będzie już niebawem, przywiozłem dwóch towarzyszy broni, dwa zwierzaki, które na pierwszy rzut oka, dla mnie przynajmniej, jak chodzi o gatunek, nie jest to nic wyjątkowego, ale nie wiem dlaczego jeden z nich przykuł moją uwagę bardzo, jak chodzi o jego walory wizualne i stwierdziłem, że muszę go mieć. No a że psychikę mam dość słabą w tym temacie, to akurat go mam, a do niego mam od razu samiczkę, stąd właśnie dwa terraryjka, które sobie urządzimy i wpuścimy te dwie bestyjki do nowych domków. A teraz intro. Przepraszam Was bardzo, jak chodzi o oświetlenie, nie zwiozłem jeszcze wszystkiego. Mam nadzieję, że no na dniach uda mi się już zakończyć ten temat totalnie, ale jak widzicie, staram się, staram się tworzyć coś, coś fajnego, żeby Wam się fajnie oglądało, jakieś nowości, a więc mamy dzisiaj dwa szkiełka do przystrojenia. Jedyne co, nie zdążyłem zaopatrzyć się w trzykrotkę, a bardzo bym chciał, ponieważ to podobno jedyna roślina, z którą dam sobie radę, a rośnie naprawdę gęsto i nie wymaga niczego szczególnego, także jeżeli jesteście z okolic Rzeszowa, macie może trzykrotki, macie może jakiś wielki krzak trzykrotki i pomyślicie sobie, uuu, Adiemu się przyda, no to śmiało. Kontakt na Instagramie najlepiej, bo naprawdę chciałbym mieć jakieś roślinki, yy, chciałbym troszkę właśnie tej trzykrotki gdzieś tam pozaszczepiać po terrariach, licząc, że faktycznie się przyjmie, a czy się przyjmie, no to jak wiecie, chuj wi. Mam korek, mam zajebisty torf, o którym jeszcze Wam nic nie powiem, ale niedługo Wam powiem. I właśnie tym przystroimy sobie dzisiaj terra. Zwierzaki, z jakimi mamy do czynienia, to orzęski.
Tell me why you left me bleeding. Tell me why you left me bleeding. Die for you.
Cry for you. I cry for you. Tell me why you left me bleeding.
Bardzo dużo osób pytało mnie, czy zrobię w końcu filmik o gekonach orzęsionych, dlaczego nie pokazuję ich i tak dalej, i tak dalej. Mogę Wam powiedzieć szczerze, że sztuki, które mam, są w bardzo słabej kondycji, odkąd je mam tak naprawdę. Próbuję je wyprostować, ale nie szczycę się nimi. Nie szczycę się nimi, bo no niestety właśnie tak jak mówię, kupiłem je dawno, kiedy nie miałem praktycznie w ogóle żadnego doświadczenia i no nie zbadałem ich stanu zdrowia, nie wiedziałem, o czym może świadczyć przekrzywiony ogonek, nie wiedziałem, czy ich kondycja jest prawidłowa. Tak powiem, brzydko wjebałem się na minę. W tym momencie kupiłem dwie sztuki, które wyglądają perfekcyjnie, wyglądają prześlicznie, poza tym, że są piękne, to kondycyjnie wyglądają naprawdę dobrze i od naprawdę dobrych hodowców. Także wspomnimy sobie troszeczkę o tym, jak je trzymać, co to są w ogóle za jaszczurki, jak one się zachowują, czy nadają się dla początkujących, czy nie. Więc bierzemy się do roboty. W pierwszym kroku pasowałoby tak naprawdę przystroić terraria. Tak jak mówię, roślin nie będzie, ale załatwię im sporo kryjówek, sporo miejsca, żeby czuły się komfortowo, a jak tylko ogarnę rośliny, no to za moment je będę wsadzał na gęsto, żeby czuły się jeszcze lepiej, bo właśnie ważną rzeczą jest u orzęsków to, aby terrarium było gęste, aby one naprawdę miały się gdzie tam schować i czuć się komfortowo. Te jaszczury są faktycznie takie, że są dość podatne na stres, a stresują się bardzo, kiedy nie mają komfortowego miejsca, żeby się schować. A więc teraz napełnimy tylko torfem oba terraryjka. Coś do przystrojenia też się znajdzie. A więc tak, napełniłem torfem. Torf jest lekko wilgotny, ale na pewno będzie trzeba go mocno podlać, dlatego że... I to to już czas pokazać Wam, dlaczego zakochałem się i nie mogłem sobie odmówić. Oto samczyk. Spójrzcie, jaki on jest przepiękny. Spójrzcie na jego kolory, na ten jakby zredukowany wzór, co jest w ogóle ciekawe dla mnie i mam nadzieję, że ogląda mnie jakiś spec od orzęsków, a wiem, że tak jest. Nie mam pojęcia, co to jest za gen. I niestety nie mogłem się dowiedzieć, ale nie przeszkadzało mi to w tym, aby go zakupić. A więc jeżeli wiecie, co to jest za gen, pokażę Wam oczywiście zbliżenia, to koniecznie mi napiszcie, jak Wam się wydaje, albo co to po prostu jest tak na Wasze oko. Ten oto mały przystojniak urzekł mnie maksymalnie. Wyglądem i tym, że się po prostu nie mógł ode mnie odkleić, był tak przesłodki, że po prostu gdzieś tam złapało mnie to za serducho. Powiem Wam, jak wygląda w ogóle hodowla gekonów orzęsionych, czym ona się charakteryzuje. Głównie tym, że jak na jaszczurę, to jest bardzo, ale to bardzo mało wymagająca, teoretycznie. Dlatego, że terrarium, jak widzicie, pod takiego osobnika takie terrarium wystarczy. Ani lampa grzewcza, ani mata grzewcza, ani U V B, niczego te Gekony nie potrzebują. Dlaczego? Dlatego, że to są nocne stworzenia, a do tego temperatura pokojowa jest dla nich po prostu idealna, idealna do życia. Czy jest jakiś haczyk w hodowli tych zwierząt, czy to jest naprawdę aż takie banalne? Otóż troszkę jest, ponieważ utrudnieniem względem na przykład eublefarów lamparcich jest to, że jednak gekony orzęsione muszą mieć dość wysoką wilgotność. A jeśli dość wysoka wilgotność, to znaczy, że przynajmniej raz dziennie trzeba im zraszać tak naprawdę solidnie. To są jaszczury, które czują się świetnie, jak jest po prostu cały czas bardzo wilgotno w terrarium. Poza tym, jak chodzi o temperament, o ich zachowanie, no to tak jak widzicie. Tak się właśnie zachowują gekony orzęsione. Nie są to jaszczurki agresywne, nie są to jaszczurki, które są jakoś tam wyjątkowo delikatne. Natomiast trzeba uważać, bo jednak potrafią odrzucić ogon. Nawet na targach czy gdzieś tam na zdjęciach można często zobaczyć właśnie gekon, gekona orzęsionego bez ogonka. Czy to mu jakoś życiowo przeszkadza? Nie. Tak naprawdę nie, ale wiadomo, że skoro urodził się z ogonkiem, to znaczy, że do końca życia powinien go mieć, więc no na pewno gdzieś tam ujmuje mu troszkę w wyglądzie. W życiu y, mu to nie, nie szczególnie przeszkadza. Wiadomo, one tym ogonem bardzo często sobie pomagają, czy w skokach, czy gdzieś utrzymać się i tak dalej, więc odrobinę na pewno mu utrudni życie, brak go, ale spokojnie da sobie radę i wyżyje spokojnej starości tak zwanej. Czy powiedziałbym, że gekon orzęsiony jest dobry dla początkujących? Jak najbardziej. Tak samo jak Eublefar lamparci, tak według mnie gekon orzęsiony jest świetnym gatunkiem dla osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę i znam bardzo dużo osób, które właśnie zaczęły od tego gatunku. Jako ciekawostkę powiem, że te jaszczury to są zwykle ulubione jaszczury, jak przychodzą do mnie jacyś goście, które wzbudzają najwięcej sympatii, tak po prostu. One są słodkie, one nie gryzą, są dość przewidywalne, jedyne co to skaczą i niektórzy najpierw się tego boją, a później się tym jarają, że właśnie one potrafią sobie elegancko kicnąć. Hyc, tak ślicznie skacze pan. No nie, ten gekon naprawdę złapał mnie za serce, a jak wiecie, ja mam gdzieś tam zakodowane, że jak coś mam, to chcę to rozmnożyć, więc od razu wziąłem do niego pannę. I tutaj jest samiczka. Wybrałem mniej więcej w taki sposób samicę, aby gdzieś tam ich yy, wygląd był mniej więcej kompatybilny, dlatego że właśnie wygląd tego samczyka mnie urzekł maksymalnie. Tutaj te kropki yy, są gęstsze niż u samca, ale też jest taka jakby mocno zamszowa, taka wygładzona. Ten yy, kolor jest taki stonowany bardzo i to mi się właśnie mega podoba. Dlatego właśnie, że tak powiem, na oko wziąłem do niego samicę. Jak widzicie, czy samica, czy samiec, to są po prostu przesłodkie stworzonka, ale właśnie trzeba bardzo pamiętać o tej wilgotności. Jak chodzi o żywienie, tutaj temat jest troszkę bardziej skomplikowany niż na przykład u eublefarów, dlatego że poza owadami, jak na przykład świerszcze czy karaczany, Trzeba dawać im takie tak zwane papki, czyli to są specjalne karmy dla gekonów orzęsionych. To jest taki proszek, który rozrabia się z wodą. Można sobie śmiało spróbować ten proszek, to nie jest jakieś niedobre, to smakuje troszkę jak kaszka dla dzieci, tylko że owocowa i one są właśnie w różnych tam smakach. Gekony się tym po prostu zajadają, a jak chcecie stworzyć jakąś taką fajną już więź ze swoim gekonkiem, no to fajnie jest wziąć sobie na palucha taką, taką właśnie paszę i podsunąć mu pod pyszczek i oglądać, jak elegancko zlizuje. To jest naprawdę przesłodki widok. Ja tak zaczynałem przyzwyczaić do siebie moją felsumę, która jest totalnie zdziczała, a jednak na taką papkę daje się złapać i przyszła mi sama na palec ją zjeść. Także naprawdę to jest mega fajna opcja. Dobra, teraz dosyć gadania, odkładamy maluchy i bierzemy się za terraryjka. Zastanawiam się, czy jest coś, o czym zapomniałem Wam powiedzieć, a jest jakoś wyjątkowo istotne. Po terrariach jesteście w stanie zauważyć, że potrzebują one terrariów, które są pionowe. Nie horyzontalne, a wertykalne, dlatego że są to, są to jaszczury nadrzewne i w zasadzie poruszają się po wszystkich powierzchniach, po szkle, po ścianie, nie mają z tym żadnego problemu, dlatego one bardzo często właśnie przesiadują na szkle, mimo że bardzo ładnie im tam wszystko przystroimy, to wybiorą i tak finalnie szkiełko do tego, żeby się gdzieś tam ulokować. Aby gekon miał ten komfort, musimy mu zapewnić takie miejsca, żeby naprawdę wiedział, że w razie co ma się gdzie schować. No w ogóle turbo to by było, jakbym miał, jakbym gdzieś miał trzykrotkę, no bo i to taką gęstą, wtedy jestem pewny, że po prostu po pierwsze wyglądałoby bardzo fajnie, tak naturalnie i no elegancko po prostu, takie terraryjko. A dodatkowo zagęściłoby, przez co no, czułby się na pewno komfortowo. Co jest jeszcze bardzo fajnym rozwiązaniem, jeżeli szykujemy dla nich terrarium. O, mam jeszcze taką gałązkę, gdzieś tam sobie ją wrzucę, niech sobie będzie. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest, jest mech. Dlatego, że mech bardzo długo utrzymuje wilgotność i ją właśnie trzyma w terrarium, więc do tego typu jaszczurów świetnie się sprawdzi mech i nie wyobrażam sobie go nie dodać praktycznie wszędzie. I na te kawałki korka, i na ziemię. Po pierwsze on bardzo fajnie wygląda, a po drugie właśnie kwestia tej, tej trzymania wilgotności to jest naprawdę mega dobre rozwiązanie. Ok, pierwsze terraryjko wstępnie mamy, drugie terraryjko robimy pewnie coś w podobnym stylu. Tu mamy taki duży kawałek kory, więc fajnie by było zrobić jakoś tak, żeby ona mogła się fajnie utrzymać tutaj. Cyk, bardzo fajnie. Git.
I myślę, że można śmiało jeden kawałek gdzieś tam na ziemi. To na pewno i tak będzie ok. Niestety właśnie, kurczę, te roślinki. Naprawdę, ja, ja nie żartowałem z tym. Jeżeli macie trzykrotkę i chcecie się jej pozbyć, albo nawet sprzedać, jeśli macie jakąś taką większą, ja naprawdę chętnie się spróbuję zaopiekować, dlatego że, dlatego że bardzo bym chciał, a jednak próbowałem, nie wychodziło mi, ale to było dawno. Teraz liczę, że może by się to jakoś udało. Dobra, a więc lecimy z wpuszczaniem maluchów. Ty jesteś mniejszy, bąblu, to świetnie się odnajdziesz tutaj. Tak jest. Ty jesteś troszkę większa, więc wpuścimy cię tutaj. Opla. Czadersko. Gekony orzęsione, takie ni niby nic, niby średnio mnie to zawsze interesowało, ale po prostu jak zobaczyłem tego samca, to zmiękłem i no po prostu zakochałem się <laughs> i musiałem go sobie wziąć. Wrzucimy im jakieś świerszczyki, oczywiście zadbamy o odpowiednią wilgotność i myślę, że będzie na co popatrzeć. Dobrze, moi drodzy, a więc na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, gdzie robię jakieś terraryjka i tak dalej, czy te mniejsze, czy te większe, bo szczerze niedługo będę chciał pozmieniać terraria też u, też u pająków na jakieś ładniejsze, przyjemniejsze dla oka, także jeżeli jesteście zainteresowani oglądaniem czegoś takiego, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, zostawcie łapę w górę i najważniejsze, subskrypcja. Wracamy, moi drodzy, do trybu, kiedy naprawdę daję z siebie wszystko i wrzucamy te filmy na wysoki poziom. A żeby tak było, to dajcie mi tylko i wyłącznie motywację właśnie tym przyciskiem subskrybuj na dole. Jeżeli one będą rosły, ja będę rósł i poziom filmów też będzie rósł. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. W tym pięknym odzieniu żegnam się z Wami. Życzę Wam dobrej nocki, dobrego dnia, smacznego, nie wiem co robicie. Trzymajcie się. Yo!